Hej, dzisiaj mam dla Was kolejne zakupy. Myślałam, szczerze mówiąc, że w tym tygodniu będą trochę mniejsze, bo wyjechaliśmy na weekend i kilka posiłków z zeszłego tygodnia przeszło nam na kolejny, ale i tak wydaliśmy 354 zł. Przypomnę tylko, że to są zakupy dla rodziny 2+1, które robiłam dzisiaj w Kauflandzie, w Biedronce, w Lidlu i w Delikatesach. Jakoś tak wyszło, że w gazetce każdego sklepu coś tam było, po co chciałam specjalnie przyjść, więc musiałam niestety aż do tylu sklepów podejść. I zaczynamy od owoców i warzyw. Banany oczywiście, gruszki do sałatki i do pizzy, bo chcemy zrobić w tym tygodniu domową pizzę i jedna z nich będzie z gruszką i gorgonzolą. Kiwi, które dzisiaj było za 69 groszy w Lidlu, więc wzięłam, bo bardzo lubię. Seler naciowy, który będzie nam potrzebny bodajże do jakiejś sałatki. Już nie pamiętam dokładnie, ale na pewno albo dzisiaj, albo jutro pokażę na Instagramie, jak przechowuję selera naciowego, bo nie wiem, czy też macie ten problem, że aż tak dużo go nie używacie i on potem więdnie, robi się brzydki, rozmięka, a ja mam na to super sposób, także zajrzyjcie na mojego Instagrama. Myślę, że jutro to już na pewno będzie. Rukola, która będzie do sałatki i też do pizzy, także rzadko kupuję rukolę w takim dużym opakowaniu i generalnie przez to rzadko kupuję rukolę, chociaż bardzo ją lubię, bo to jest bardzo duża porcja i ciężko nam ją zużyć. Mam nadzieję, że w tym tygodniu się uda. Obawiam się trochę, że do soboty, kiedy to będziemy właśnie robić pizzę, ona może troszkę już zacząć więdnąć, ale to nie będzie nam przeszkadzało. Awokado, z którym niestety totalnie się sfrajerzyłam, bo w gazetce miało być awokado w promocji w Lidlu, a w sklepie ten rabat się nie naliczył i okazało się, że po prostu promocja na awokado będzie tylko jutro. Jednodniowa promocja taka we wtorek. Bardzo tego nie lubię, teraz dużo tego jest w gazetkach, że właśnie jest gazetka niby od poniedziałku na cały tydzień, a są jakieś takie pojedyncze strony, gdzie są promocje tylko jednodniowe. Teoretycznie o tym wiem i staram się tego pilnować, ale niestety tutaj się <laughs> nabrałam. Oni oczywiście specjalnie tak robią, żebyśmy właśnie przypadkiem coś kupili nie w promocji, no i mają mnie. Udało się. No ale już nie chciałam się bawić w zwracanie tego, po prostu tak czy siak to zjemy. Tu jest ta, no ludzie, jak to się nazywa? O, sałata rzymska, właśnie, zapomniałam. Sałata rzymska, ja ją będę w tym tygodniu robić, będę robić z tego takie rapy, nazwijmy to, czyli zrobię taką sałatkę jajeczną z jabłkiem w curry i jakby każdy listek to będzie taki mały rap, takie na lunche staram się często robić troszkę takie mniej węglowodanowe posiłki.
więc właśnie zamiast tortilli użyjemy tej sałaty. Ogórek, papryka. Mówiłam Wam ostatnio, że papryka była bardzo droga, także jak zobaczyłam w Biedronce za 16 zł za kilo, to oczywiście musiałam specjalnie po to pójść, bo tak jak mówię, u nas papryki je się dużo, więc taka cena robi nam sporą różnicę. Przy okazji, jak poszłam do Biedronki po paprykę, to wzięłam też te grzyby shiitake, których my używamy na przykład do ramenu, a w tym tygodniu będziemy rozmrażać porcję ramenu, którą kiedyś tam zrobiliśmy i zamroziliśmy. Ja do tej pory kupowałam te grzyby w większych opakowaniach na Allegro, ale niestety ostatnio trochę już mi się ich przeterminowało, musiałam je wyrzucić, więc już tym razem nie chciałam ryzykować, tylko wzięłam po prostu takie małe opakowanie. Do Kauflandu z kolei poszłam po te dwie rzeczy, czyli po miód w promocji za niecałe 30 zł za takie kilogramowe opakowanie i za jabłka do szarlotki. To jest coś, co ja kupuję regularnie, nie do szarlotki, tylko do jogurtu, do jakichś owsianek. To wbrew pozorom wcale nie ma aż tak dużo cukru, szczególnie jeśli to jest jakiś taki tylko mały dodatek do czegoś. No a jest to bardzo wygodne i w Kauflandzie też mają różne wersje, bo są i na przykład z brzoskwinią, są z rodzynkami, bez rodzynek, także skorzystałam też, że była trochę niższa cena. Kupiłam chleb, który jak widać jest już napoczęty. To jest właśnie chleb w naszych delikatesach. On niestety jest drogi, bo kosztuje 11 zł. <laughs> Ja zawsze, ponieważ głównie piekę swój chleb, to jestem trochę zdziwiona czasami cenami chleba, ale ponieważ na co dzień oszczędzamy robiąc własny chleb, to od czasu do czasu kupimy sobie, mój partner właśnie bardzo ten chleb lubi, także nawet tak go sobie podgryzać, <laughs> także dzisiaj akurat kupiliśmy. A z kolei w Lidlu wzięliśmy sobie na przekąskę te precle, które też są bardzo dobre. I tutaj jeszcze tego nie ma, właściwie już nie ma, bo zjedliśmy, ponieważ dzisiaj byliśmy poza domem, nie zdążyliśmy zjeść drugiego śniadania, więc każdy z nas wybrał sobie coś tam w sklepie, jakąś drożdżówkę, czy croissanta z czekoladą, czy co tam chciał. Także to mam doliczone do tego kosztu zakupów, ale tutaj akurat tego nie pokazuję. No i kolejny raz promocja na nerkowce w Lidlu. Ja zawsze korzystam z tej promocji. Lubię używać nerkowców. Po pierwsze też czasem po prostu je tak podjadam, bo bardzo lubię nerkowce, ale jeżeli widzieliście szczególnie mój ostatni post na Instagramie dotyczący planowania posiłków, to tam właśnie pisałam, że ja lubię używać nerkowców do robienia odpowiedników wegańskich nabiału, na przykład śmietany. Dlatego zawsze staram się jakiś większy zapas zrobić.
bo kiedy kupowałam z Allegro takie jakieś większe kilogramowe opakowania, niestety nadziałam się już wiele razy, że te orzechy były jakieś takie nieświeże, miały dziwny kolor, dziwny zapach, dziwny smak, więc kupuję drożej w stacjonarnych sklepach, ale zawsze szukam promocji, także na przykład tutaj była promocja 3 opakowania w cenie 2, więc za kilogram wyszło 41 zł, także to naprawdę nie jest zła cena. Ze słodyczy mamy taki krem czekoladowy. My nie kupujemy nigdy oryginalnej Nutelli, bo nie chce nam się <laughs> przepłacać. Jesteśmy usatysfakcjonowani smakiem tego. I tak samo jakieś podróbkowe banty. Ja wychodzę z założenia, że słodycze jak to słodycze generalnie mają słaby skład i nie muszę przepłacać za jakieś oryginalne marki, jeśli one dla mnie nie mają wcale lepszego smaku. Te czekolady lubię z Lidla, tą serię, a teraz wyszedł jakiś nowy smak kokosowy, więc jedną taką wzięłam. Córka z kolei, ponieważ dzisiaj wyjątkowo była z nami na zakupach, normalnie jest w tym czasie w przedszkolu, ale dzisiaj była z nami i może sobie wtedy, jak jest na zakupach z nami, może sobie wybrać jakiegoś słodycza i dzisiaj wybrała te żelki. Ja dopiero w domu zobaczyłam, że one są wegańskie. Córka oczywiście je wybrała, bo są różowe i z jednorożcami. Także trochę się bałam, że one może będą jakieś dziwne, nie będą jej smakować, ale okazuje się, że są bardzo dobre. Tutaj nawet mam już otwarte, bo też Wam chciałam przy okazji pokazać, ponieważ już córka się dorwała do tego opakowania i u nas wydzielanie <laughs> słodyczy wygląda w ten sposób, że otwieramy opakowanie i zapełniamy takie te małe pojemniczki z Ikei. W zależności od opakowania to czasem będą 2, 3, 4 takie pojemniczki i to jest jedna taka dzienna porcja żelków. Sobie może całe to opakowanie zjeść, a resztę zamykamy i to trafia do jej pudełka ze słodyczami. W Biedronce dzisiaj jeszcze też chciałam skorzystać z promocji na mrożone warzywa i owoce, więc wzięłam te brokuły, które już nam brakuje, i jagody, bo to akurat też ostatnio dużo u nas idzie jagód. Tutaj mamy jeszcze oczywiście tofu i w delikatesach dzisiaj, na dzisiejszy taki łatwy, szybki obiad skorzystałam z garmażu, to znaczy te devolaje, które wszyscy bardzo lubimy, szczególnie ja i córka. No i od czasu do czasu, wiadomo, nie za często, bo to devolaje, wiadomo o co chodzi, ale czasem sobie kupimy. Dzisiaj nawet udało mi się poprosić panią, żeby do mojego opakowania to zapakowała, także jestem zadowolona, zawsze trochę mniej plastiku. My to sobie potem odgrzejemy w piekarniku, do tego będą pieczone też mrożone frytki i surówkę. Też skorzystałam, że ponieważ już jestem, kupuję ten garmaż, to też wezmę sobie surówkę. Córka lubi tylko i wyłącznie surówkę z marchewki, ale skorzystaliśmy, że właśnie nie robimy sami, więc możemy sobie wziąć dwie mniejsze porcje i też surówkę z czerwonej kapusty dla siebie.
Z nabiału mamy gorgonzolę. Miał być lazur, ale nie znaleźliśmy go, więc trochę przepłaciliśmy za tą gorgonzolę i to będzie właśnie do pizzy i do sałatki. No ten ser królewski, który już na pewno widzicie u mnie kolejny raz. Mozzarellę tą w kawałku do pizzy i tą mozzarellę light, którą nie pamiętam, do czego wzięłam. Jeszcze właśnie reszta mojej rodziny lubi te serki waniliowe, więc sobie wzięli serki. U nas to też dużo tego idzie. To akurat głównie pójdzie do takiej quesadilli na śniadanie, teoretycznie sernikowej z jabłkami. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Finu, którego używamy na co dzień, a dzisiaj było w promocji trochę taniej w Lidlu, więc wzięłam od razu dwa opakowania, bo ma dłuższy termin. Jogurty, 20 jajek, mleko to standardowo, a to jeszcze wzięłam, bo dzisiaj akurat było w promocji, a zawsze staram się, żeby chociaż pomimo tego, że na co dzień używamy tego mleka świeżego, żeby to UHT zawsze było w spiżarni w razie gdyby się coś skończyło, żeby nie latać do sklepu. I ostatnie to właśnie mój partner sobie wybrał jeszcze jakąś szynkę i kiełbasę. I to już wszystko. Teraz tak jak tydzień temu i 2 tygodnie temu opowiem Wam trochę o naszym meal planie i dzisiaj też pokażę Wam, jak robię listę zakupów. I tak jak mówiłam, kilka posiłków przeszło nam z zeszłego tygodnia, więc przede wszystkim te parówki, które ustawiliśmy na początku tygodnia, tak żeby szybko je zjeść, bo one chyba jutro lub w środę już kończył im się termin przydatności. Na drugie śniadanie po prostu jogurt plus takie pieczone banany z cynamonem. No i na ten obiad dzisiaj, tak jak mówię, na łatwiznę, czyli te wolaje i surówka z garmażu i mrożone frytki. Na jutro będziemy robić omlet jajeczny z bananami, potem nocną owsiankę. To jest właśnie jedna z takich rzeczy razem z jogurtem, które robimy praktycznie co tydzień, tylko staram się w miarę różne smaki wymyślać. Gofry pizzowe, które miały być w zeszłym tygodniu do lunchboxa, a teraz będą po prostu takim lunchem. Wegańskie klopsiki z Ikei, które mamy zamrożone. Do tego zrobimy puree z ziemniaków i surówkę z pora, który właśnie został nam z zeszłego tygodnia, więc też tak go specjalnie tutaj wstawiłam na wtorek, żeby w miarę szybko go zużyć, żeby nie zdążył już za bardzo zwiędnąć. Ta quesadilla z jabłkiem i tym serkiem kanapkowym, o której Wam mówiłam przy okazji zakupów. Pieczona owsianka ze skyrem. Tu będziemy robić spring rollsy, takie Ja nie wiem już do końca, <laughs> jak to się powinno nazywać, jaka jest różnica między spring rollsami a sajgonkami. W każdym razie to są te takie świeże, niesmażone, tylko po prostu warzywa, jakieś tam mango, tofu myślę jeszcze damy, to zawinięte jest w papier ryżowy i do maczania taki trochę słodki sos orzechowy. To jest bardzo dobre, takie fajne, kolorowe, zdrowe danie. I na obiad stir fry z tofu. To jest właśnie jak chcę, żeby jakiś obiad <laughs> mój partner robił i coś muszę mu narzucić, to wtedy zawsze wpisuję ten stir fry, bo to jest jego specjalność. Będziemy też robić, ponieważ poczuliśmy już wiosnę, to będziemy robić wiosenne kanapki, jakieś tam z warzywami, z jajkiem na twardo. I też jest takie wege żółtko, taki sos, który wygląda i smakuje naprawdę bardzo, przypomina prawdziwe żółtko. Także zrobimy ten sos jeszcze do tych kanapek, tylko tym razem chcę spróbować dać trochę mniej oleju do tego sosu, bo tam bodajże były 2 łyżki w przepisie, ale dużo ludzi komentuje, że można spokojnie tą jedną łyżkę mniej dać, także chcę tym razem spróbować, żeby jeszcze było troszkę zdrowsze, bo w tej wersji jest pyszne i nie mogę mu nic zarzucić, ale zawsze jakby się dało troszkę tego oleju jeszcze tutaj, troszkę go ograniczyć, to by było super. Będziemy robić też jaglaną szarlotkę, czyli taką po prostu zapiekaną kaszę jaglaną z jabłkami i być może ją zrobimy na 2 dni. Chyba że coś nam tutaj innego zostanie, to wtedy tylko pojedynczą porcję, to się jeszcze nad tym zastanawiam. Będzie sałatka z rukoli z kiszonymi burakami, które zostaną, ponieważ już mój partner mnie poinformował, że dochodzi zakwas z buraków, więc to znaczy, że będzie kolejna porcja kiszonych buraków, którą będziemy starali się w miarę możliwości zużyć, więc pójdzie do tego. Właśnie sobie zdałam sprawę, że zapomnieliśmy kupić pomidorów suszonych, które miały do tego być, ale to sobie darujemy, może damy coś innego albo w ogóle zrezygnujemy z tego, nie będziemy na pewno wracać do sklepu po tą jedną rzecz. No i do tego będzie też ten lazur, a to co kupiliśmy, czyli gorgonzola w rzeczywistości. I tutaj będziemy rozmrażać ramen, który mój partner robił jakieś 2 tygodnie temu. To był ramen wieprzowy, ale całe mięso, które było do tego ramenu, zjedliśmy. Został nam tylko sam bulion, więc tym razem będziemy je robić z tofu. Tutaj będzie w piątek rano owsianka, prawdopodobnie z wolnowaru, bo tak po prostu jest najszybciej. No i ta szarlotka, jeśli nam zostanie. Z kolei na ten lunch będą te takie wrapy z tej sałaty rzymskiej, którą pokazywałam. I do tego będzie taka pasta.
Z jajkiem, z jabłkiem, z przyprawą curry, to jest bardzo dobre. I to też nam przeszło te wege kotleciki rybne z zeszłego tygodnia. Do tego jakieś pieczone ziemniaki i surówka z kiszonej kapusty. No i też kolejna rzecz, która przeszła właśnie z zeszłego tygodnia, to są te placki z kiszonej kapusty. Jak już otworzymy opakowanie, no to wiadomo, że chcemy to zjeść. Na potencjalny lunchbox na wyjście znów coś, co nam przeszło z zeszłego tygodnia, czyli takie szaszłyki halloumi z cukinią i pomidorkami i kokosowe kulki i do tego jeszcze albo jakiś owoc, albo rozmrozimy sobie, mamy jeszcze kilka fasolowych donatów z czekoladą, żeby ten trzyczęściowy lunchbox zapełnić. No i właśnie w sobotę, ponieważ będzie trochę więcej czasu, to będziemy robić domową pizzę, także na pewno będzie jedna wersja z gruszką i gorgonzolą i rukolą. A i też na pewno oczywiście musi być wersja z szynką i z ananasem, którą uwielbia moja córka, więc te dwie na pewno będą. Też naleśniki przeszły nam z zeszłego tygodnia. Zrobimy też na drugie śniadanie w niedzielę kaszę manną z karmelizowaną gruszką. I na obiad znów coś, co nam przeszło, czyli ten taki indyk z seitanu. Do tego zrobimy pire ziemniaczane. Ja w ogóle kiedyś kupiłam na Allegro takie płatki ziemniaczane, z których podobno można zrobić pire. I jeszcze dotąd nie miałam okazji tego wypróbować, a bardzo chcę spróbować, ponieważ właśnie ziemniaki to jest coś, co często, często się u nas marnuje, w sensie, że zaczynają kiełkować i już w pewnym momencie po prostu trzeba je wyrzucić. Więc jeżeli to by wyszło smaczne, to byłoby fajne też rozwiązanie, żeby taką paczkę tych płatków ziemniaczanych w spiżarni mieć i w razie potrzeby móc sobie zrobić pire. No i do tego zrobimy duszoną marchewkę, którą ja bardzo lubię. Niestety wiem, że córka nie będzie zadowolona, bo ona lubi tylko marchewkę w surowej postaci, no ale ja lubię i mam ochotę, a jej najwyżej po prostu obiorę kawałek surowej marchewki. I też w tym tygodniu chciałam Wam tak szybko pokazać, jak robię listę zakupów. Także jak już mam cały plan spisany, wszystkie posiłki, to idę po kolei i zapisuję sobie, co jest potrzebne. Na przykład mam tutaj pierwszą pozycję jajka i przy każdym posiłku liczę, że na przykład do tego potrzebnych było 6 jajek, do tego 2 jajka, potem 2 jajka i ile w związku z tym będzie tych jajek potrzebnych na cały tydzień. Idę po kolei każdym posiłkiem, żeby niczego nie przegapić. Zapisuję sobie czasem rzeczy typu na przykład pół papryki i pół papryki i żeby nawet takie rzeczy, w sensie nie muszę kupować dokładnie tyle papryki, ile tu napisałam, no bo papryka to jest coś, co my też jemy powiedzmy dodatkowo, więc oczywiście kupię jej więcej, ale chodzi o to, że jeżeli wyjdzie mi, że potrzebuję tylko jednej papryki na ten tydzień, no to kupię na przykład dwie albo no powiedzmy trzy, ale już na przykład nie 4 czy 5, bo wtedy już ryzykujemy, że się zmarnuje.
Przy niektórych pozycjach mam też znak zapytania. To są rzeczy, które wiem, że są potrzebne do tych posiłków, ale nie jestem na 100% pewna, czy je musimy kupić, czy je jeszcze mamy, czy nie są przeterminowane i tak dalej, więc zapisuję tak naprawdę wszystko to, co jest potrzebne, pomijając jakieś rzeczy, co do których jestem na 100% pewna, że je mamy i nie trzeba ich kupować, ale generalnie staram się zapisywać większość i tylko przy niektórych zaznaczam sobie, że trzeba sprawdzić, czy to mamy, czy nie. Bo tak jak mówię, zależy mi na tym, żeby nie wracać potem do sklepu po jakieś pojedyncze rzeczy, więc chcę tę listę zakupów robić naprawdę bardzo dokładnie. No i potem jak już mam gotową listę, to sobie jeszcze przeglądam gazetki i to wszystko przepisuję do listonika. A w listoniku mam też, oprócz tego, że mam taki standardowy podział na kategorie, tak, czyli owoce, warzywa i tak dalej, to ja też w oparciu o to, co jest w gazetkach, dzielę sobie produkty na sklepy. To znaczy, że na przykład jeżeli cukinia jest akurat w promocji w Kauflandzie, to ona nie będzie u mnie w listoniku w dziale warzyw, tylko w dziale Kauflandu, żebym wiedziała, że po prostu pewne rzeczy są akurat teraz w promocji w tych sklepach. I to tak naprawdę tyle. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Was w ogóle to interesuje, moje zakupy i moje meal plany i moje listy zakupów, to zapraszam Was do subskrybowania i jak zawsze zapraszam również na mojego Instagrama. Pozdrawiam!